Dzień dobry. Przypomnijmy doświadczenie, którym zakończyliśmy nasze ostatnie spotkanie. Źródełko promieniowania, układ liczący i na drodze tych promieni ustawiamy płytki metalowe. W zależności od liczby tych płytek, od grubości warstwy pochłaniającej promieniowanie, rejestrowaliśmy tutaj pewne wyniki. I to mamy zapisane już, zanotowane. Na tej podstawie trzeba by było wykonać wykres. Ten wykres ma w przybliżeniu taką postać. Obserwujemy tu wyniki dla ołowiu i dla aluminium. Zależność między liczbą zliczeń i grubością warstwy przedstawia nam taki wzór. N to jest liczba zliczeń zarejestrowana, N zero to jest liczba zliczeń początkowa, gdy grubość warstwy wynosi zero. Literka E oznacza tutaj nie ładunek elementarny, tylko tak zwaną podstawę logarytmów naturalnych. Jej wartość w przybliżeniu dwa przecinek siedemdziesiąt jeden setnych. Dla nas istotny jest ten współczynnik mi. Nazywamy go współczynnikiem pochłaniania. Spróbujmy obliczyć jego wartość. W tym celu przekształcimy to wyrażenie do takiej postaci. N zero do n równa się E do potęgi mi razy x. Po prostu w ten sposób pozbywamy się tego znaku minus. I teraz trzeba by to było stronami zlogarytmować, czyli możemy zapisać, że logarytm N zero do n równa się mi razy x logarytm z e. Z wykresu możemy sobie dobrać dwie dowolne wartości n i odpowiadającą tym wartościom grubość warstwy x. Na przykład, kiedy x równa się jeden centymetr, to ten stosunek N zero do n równa się dwa. I w ten sposób możemy z przekształcenia tego wzoru obliczyć interesującą nas wartość mi. X jest znane, N zero i n odczytujemy z wykresu i mogą tu być wartości dowolne. Ale możemy też postąpić w inny sposób i ten drugi sposób jest o tyle prostszy, że w ogóle niepotrzebne jest logarytmowanie. W tym przypadku możemy dobrać teraz już nie dowolne wartości N zero do n, tylko tak je dobrać, żeby ta wartość wynosiła dwa przecinek siedem dziesiątych.
Jeżeli tak zrobimy, to wówczas oczywiście to wyrażenie musi być równe jeden, bo E to jest dwa i siedem dziesiątych, czyli wykładnik musi być równy jeden. Czyli w tym przypadku mamy mi razy x równa się jeden i mi równa się jeden dzielone przez x. Teraz już piszemy nie dowolne wartości, tylko takie wartości, dla których ten stosunek wynosi dwa i siedem dziesiątych. Więc to nie będzie jeden centymetr, tylko trochę więcej, w przybliżeniu półtora centymetra. Czyli ten warunek będzie spełniony wówczas, kiedy x równa się półtora centymetra. Kiedy x równa się półtora centymetra, wtedy ten współczynnik równa się jeden przez półtora, to jest dwie trzecie, czyli zero przecinek sześćdziesiąt siedem setnych jeden przez centymetr. Tak obliczyliśmy współczynnik pochłaniania dla ołowiu. Jak Państwo pamiętają, żeby ciało było przewodnikiem, muszą w nim być nośniki elektryczności, nośniki ładunku elektrycznego. Były to na przykład metale, elektrolity, niektóre gazy w pewnych warunkach również. I poznawaliśmy, czym te nośniki mogą być: elektrony, jony i tak dalej. Rozważania na ten temat rozwiniemy teraz, a rozpoczniemy od wpływu ogrzewania ciała na przewodzenie prądu elektrycznego. I doświadczenie wykonamy zarówno dla metalu, jak dla jakiegoś innego materiału. Prąd elektryczny przepuszczamy przez spiralkę metalową. Od razu bezpośrednio mierzymy jej opór za pomocą miernika. Odczytujemy wartość tego oporu. A teraz zmienimy temperaturę spiralki przez ogrzanie. Obserwujemy wskazania miernika. Uwaga. No już widać, że wskazania rosną. To znaczy, że opór elektryczny przewodnika metalowego wzrasta ze wzrostem temperatury. A jak to będzie wyglądać dla innych przewodników? Oto w tym obwodzie również mamy zasilanie, miernik, który nam tym razem wskaże natężenie prądu w obwodzie, a w obwodzie znajduje się właśnie interesujący nas element. To jest to. Zobaczmy, czy zmiana temperatury wpływać będzie na opór elektryczny. Wystarczy tym razem podgrzać ten element. Obserwujemy wskazania miernika.
Ogrzewamy ten fragment obwodu. Wyraźnie widać, natężenie prądu wzrasta. Jeżeli natężenie prądu wzrasta, to znaczy, że w tym przypadku opór elektryczny maleje. Podsumujmy nasze rozważania. Wyróżniamy wobec tego dwa rodzaje dzisiaj przewodników. Przykładem jednego na przykład był metal, w przypadku stal, drugiego no różne ciała, może być to grafit, mogą być takie układy, które żeśmy obserwowali i zaraz do nich za chwilę wrócimy. Ale sam wniosek, proszę zwrócić uwagę, w tym przypadku ze wzrostem temperatury opór elektryczny wzrasta, w tym przypadku ze wzrostem temperatury opór elektryczny maleje. Żeby wyjaśnić te zjawiska, musimy wniknąć do wewnętrznej budowy ciał, tak jak to zwykle się robi. Rozpatrzmy dwa odizolowane atomy, na przykład w gazie szlachetnym lub w postaci pary, jeżeli to jest na przykład metal. Znajdują się w dość dużej odległości. Obserwujemy tu powłoki elektronowe, które na siebie nie oddziaływują. A więc nie mamy tu jakiegoś widocznego, bezpośredniego oddziaływania tych atomów. W takiej sytuacji, kiedy te atomy znajdują się blisko siebie, tak jest na przykład w metalach, interesować nas będzie ta część obszaru, tej części objętości. Bo elektrony, które tu znajdują się, nie mogą już należeć konkretnie do jakiegoś określonego atomu. W tym przypadku takich właśnie wolnych elektronów nie było. Tu pojawiają się elektrony, powiedziałbym, takie uwolnione, to znaczy, których nie można związać z określonym atomem. Takie właśnie swobodne elektrony mogą być nośnikami ładunku elektrycznego i wówczas taki układ jest dobrym przewodnikiem elektryczności. Do dalszych jednak rozważań ograniczymy się do specjalnego rodzaju ciał, mianowicie do tak zwanych kryształów. Otóż w praktyki codziennej kryształem nazywamy zwykle pewien rodzaj szkła. Otóż chcę od razu wyjaśnić, że nie o tym będziemy mówić. Z punktu widzenia fizyki to nie jest żaden kryształ i w ogóle szkło nie jest kryształem.
Najszersze zastosowanie we współczesnej elektronice znalazły kryształy germanu i krzemu. Atom krzemu posiada cztery elektrony zewnętrzne wiążące go z czterema najbliższymi sąsiadami. Zatem każde wiązanie tworzą dwa elektrony. Energie tych elektronów leżą w paśmie walencyjnym.
Zastąpienie jednego z atomów krzemu atomem pięciowartościowym, na przykład fosforu, powoduje, że tylko cztery elektrony uczestniczą w wytwarzaniu wiązań. Piąty elektron jest słabo związany z atomem fosforu, a jego energia leży w strefie energii wzbronionych, blisko pasma przewodnictwa. Przewodnictwo wynikające z przeniesienia elektronów z poziomu domieszki do pasma przewodnictwa nazywa się elektronowym, zaś kryształ o przewodnictwie elektronowym półprzewodnikiem typu N. O tym, że elektrony mogą być nośnikami ładunku elektrycznego, wiemy już z nauki o prądzie w metalach. Swobodne elektrony w metalu poruszają się bezładnie. Przyłożenie zewnętrznego pola elektrycznego porządkuje ruch elektronów, płynie prąd. Podobnie w półprzewodnikach typu N, jednak gęstość elektronów jest mniejsza. W przypadku, gdy miejsce atomu krzemu zajmuje atom pierwiastka trójwartościowego, na przykład indu, wówczas do wytworzenia czterech wiązań zabraknie jednego elektronu. W ten sposób został wytworzony dodatkowy, niezajęty przez elektron poziom energetyczny, znajdujący się w strefie energii wzbronionych blisko pasma walencyjnego. Przeniesienie pewnej liczby elektronów z pasma walencyjnego na poziomy lokalne umożliwia zmianę energii elektronów w paśmie walencyjnym, to znaczy umożliwia przepływ prądu przez kryształ. Tego rodzaju przewodnictwo wygodnie jest opisywać ruchem umownych ładunków dodatnich zwanych dziurami. Kryształ o przewodnictwie dziurowym nazywa się półprzewodnikiem typu P. W uproszczonym modelu dziurę można sobie wyobrazić jako puste miejsce po elektronie. W polu elektrycznym miejsce to może być zajmowane przez sąsiedni elektron, a więc dziura wędruje zgodnie z liniami sił pola, podobnie jak czyniłby to elementarny ładunek dodatni.
W półprzewodnikach typu N nośnikami prądu są elektrony, natomiast w półprzewodnikach typu P dziury. Każdy półprzewodnik, zarówno typu N jak i P, jest elektrycznie obojętny. Połączenie obu materiałów powoduje, że elektrony dyfundują do obszaru P, zaś dziury do obszaru N. Wskutek zetknięcia półprzewodników wytwarza się napięcie kontaktowe. Przyłożenie zewnętrznego napięcia przeciwnego do napięcia kontaktowego umożliwia dalsze przenoszenie nośników przez złącze i przepływ dużego prądu. Jeżeli przyłożyć zewnętrzne napięcie zgodne z napięciem kontaktowym, nośniki obu znaków odciągane są od złącza. Prąd nie płynie. Znajomość procesów zachodzących w złączu N P pozwoliła skonstruować półprzewodnikowe diody, tranzystory, tyrystory i inne urządzenia elektroniczne, znajdujące zastosowania zarówno w najnowocześniejszych konstrukcjach technicznych, jak i w życiu codziennym.
Ciekawa sytuacja wytworzy się wówczas, kiedy w krysztale znajdują się pewne defekty sieci krystalicznej, albo jeszcze lepiej pewne domieszki. To znaczy yy, pośród węzłów sieci krystalicznej znajdzie się jakiś, prawda, węzeł, który jest atomem jakiegoś innego pierwiastka. Tak można przedstawić płaski model sieci krystalicznej germanu. To są węzły sieci krystalicznej. Te kreski symbolizują elektrony. Na zewnętrznej orbicie każdego z atomów mamy cztery elektrony, ale ponieważ w sąsiednim atomie również cztery, tworzą się pary elektronów. Taki układ jest bardzo trwały. Kryształ tego rodzaju nie przewodzi elektryczności. Może się stać przewodnikiem wówczas, kiedy wystąpią tu pewne domieszki. Wyobraźmy sobie, że na przykład jeden na milion lub więcej węzłów sieci krystalicznej wymienimy. Zamiast atomu germanu tu znajdzie się na przykład atom arsenu. Ale arsen jest pięciowartościowy. Wobec tego na zewnętrznej orbicie mamy nie cztery, a pięć elektronów. Muszę w związku z tym dodać tu jeszcze jeden elektron, bo te kreski nam oznaczają, symbolizują nam elektrony. Ten jednak elektron nie znajdzie tu pary. Stanie się elektronem swobodnym. Taki elektron może się przemieszczać, może zmieniać swoje położenie, a tego rodzaju kryształ z taką domieszką jest już przewodnikiem elektryczności. Mamy tu nośniki ładunku elektrycznego, są nimi swobodne elektrony. Taki kryształ nazywamy półprzewodnikiem typu N, od negativus.
Ale może wystąpić i inna sytuacja. Atomem domieszki może być nie arsen, a na przykład atom indu lub aluminium. Aluminium jest pierwiastkiem trójwartościowym i wobec tego trzeba by było tu wymienić jedną parę elektronów. Pozostanie tu tylko jeden elektron, ponieważ na zewnętrznej orbicie atomu aluminium mamy tylko trzy elektrony i tu pozostaje właśnie wolne miejsce niewypełnione. I to jest dziura. Taką dziurę mogą wypełniać elektrony sąsiednie. Taka dziura może się przemieszczać, a na przykład może się wymienić, tu będą dwa wówczas, a tu będzie jeden i tak dalej. I jest ona również nośnikiem ładunku elektrycznego. Jak pamiętamy, dziurę możemy traktować jako elementarny ładunek dodatni. Taki kryształ również jest przewodnikiem prądu elektrycznego i będzie to półprzewodnik typu P od positivus. W technice, w gospodarstwie ogromne znaczenie ma układ składający się z dwóch warstw. Półprzewodnika typu N, gdzie znajdują się swobodne elektrony, i półprzewodnika typu P, swobodne dziury. Oczywiście normalnie poruszają się one ruchem takim bezładnym. Może się zdarzać, że się spotkają, dyfundują, wówczas wytwarza się właśnie ta różnica potencjałów, pewna kontaktowa. Jeżeli jednak wszystko znajduje się w obwodzie elektrycznym, na przykład przyłożymy tu jakieś napięcie, niech nam to symbolizują te dwie kostki, wówczas mamy do czynienia z ruchem uporządkowanym. Swobodne elektrony poruszają się tak, jak to teraz pokazuję. Swobodne dziury idą im na spotkanie. Tu następuje rekombinacja i umożliwia to przepływ prądu elektrycznego. Taki układ przewodzi prąd elektryczny, staje się przewodnikiem. Jeżeli zmienimy jednak zaciski na przeciwne, zmienimy na przykład zaciski baterii, wówczas zmieni się też ten ruch uporządkowany nośników. Elektrony zaczną się poruszać tak, jak teraz pokazuję, swobodne dziury w ten sposób. Tu tworzy się obszar, gdzie nie ma nośników elektryczności, ani dziur, ani elektronów. Tworzy się tak zwana warstwa zaporowa. I ten kierunek przepływu prądu też nazywa się kierunkiem zaporowym. Układ w ten sposób prądu nie przewodzi. Więc jak widzimy, układ ten, który będziemy nazywali diodą półprzewodnikową, przewodzi prąd tylko w jednym kierunku. Tak wygląda prawdziwa dioda warstwowa.
Tu mam drugi przykład, znacznie mniejsza, to jest tylko właśnie ten element. W obwodzie znajduje się jednocześnie żarówka. I teraz spróbujemy sprawdzić, jaki to jest kierunek przewodzenia, a który jest kierunkiem zaporowym. Łączę z baterią, żarówka świeci, to jest kierunek przewodzenia. Odwrócę obwód, a więc zaciski baterii, mógłbym baterię odwrócić, wszystko jedno. Teraz nie przewodzi prądu elektrycznego. A może układ się zepsuł, może nastąpiła jakaś awaria, jeszcze raz odwracam. Rzeczywiście układ przewodzi prąd tylko w jednym kierunku. Zbadajmy nieco dokładniej zależność natężenia prądu płynącego przez diodę od przyłożonego napięcia. Do tego celu trzeba zmontować tego rodzaju obwód, no i wykonać pomiary. Nasz zestaw pomiarowy tak wygląda, jak tu właśnie widzimy teraz. Tu znajduje się interesująca nas dioda, mierniki pozwalające nam od razu odczytać napięcie przyłożone i natężenie prądu. Można zauważyć, że ze wzrostem napięcia wzrasta również natężenie prądu. Widać wyraźnie, że nie jest to wzrost liniowy. To znaczy, że natężenie prądu nie zawsze jest proporcjonalne do przyłożonego napięcia. Oczywiście dla napięcia równego zeru natężenie prądu również wynosi zero i później napięcie będziemy zmieniać dwie dziesiąte wolta, sześć dziesiątych wolta, volt, jeden i cztery dziesiąte, jeden i osiem dziesiątych wolta. Natężenie prądu w amperach albo też w miliamperach można by było notować. jeden miliamper, pięć miliamperów, dla jednego wolta piętnaście miliamperów, dla jeden i cztery dziesiątych wolta trzydzieści miliamperów, czyli trzydzieści tysięcznych, trzysetne i dla jeden i osiem dziesiątych czterdzieści pięć miliamperów. Widać wyraźnie, że tutaj ta część jest już liniowa. Tutaj mamy zawsze wzrost o piętnaście, piętnaście, trzydzieści, czterdzieści pięć. Tu jednak natężenie prądu wzrasta znacznie wolniej. Domyślamy się, jak ta charakterystyka będzie wyglądała, kiedy wykonamy tu wykres. Wzrost będzie początkowo bardzo wolny, może czasami nawet niezauważalny, a później dopiero wyraźnie będzie widać ten wzrost. Można ten wynik uzyskać bezpośrednio. Mamy tu dodatkowy obwód teraz przy zasilaniu prądem zmiennym. Możemy od razu wynik uzyskać na ekranie oscyloskopu. Popatrzmy jeszcze raz. Widzimy wyraźnie też kształt, jak wygląda kształt tej krzywej. Natężenie prądu zmienia się początkowo bardzo wolno, później niemal prostopadle w górę i ta część jest już prostoliniową częścią charakterystyki. No a wykorzystanie diody półprzewodnikowej jest identyczne jak wykorzystanie diody lampowej. Jeżeli w obwodzie zasilanym prądem zmiennym znajduje się dioda, to tu na zaciskach uzyskujemy taki właśnie prąd pulsujący. Czy można to zobaczyć? Ponownie wykorzystamy oscyloskop.
Układ zasilać będziemy prądem zmiennym z transformatora. Zobaczmy, jaki jest wykres dostarczonego napięcia. Na ekranie oscyloskopu oglądamy sinusoidę. Dalej w obwodzie mamy diodę, właśnie tu. Zobaczmy teraz, jakie napięcie uzyskujemy na zaciskach tego oporu, a więc po przejściu przez diodę. Z sinusoidy otrzymaliśmy tylko jedną połówkę. Którą połówkę? To zależy od tego, jak ustawiona jest dioda. Spróbujmy teraz odwrócić diodę. I teraz oglądamy dolną połówkę. Wracamy do pierwotnego ustawienia diody. Taki mamy wynik. Oczywiście moglibyśmy uzyskać i drugą połówkę, gdyby w obwodzie na przykład były dwie diody. Tyle na razie o wykorzystaniu diody półprzewodnikowej. Jak widzimy, zaleta jej w porównaniu z diodą lampową jest wyraźna. Po pierwsze, nie mamy obwodu żarzenia, więc układ nie grzeje się tak jak w przypadku lamp. No poza tym wymiary diody są znacznie mniejsze niż wymiary odpowiedniej lampy. Ale przez analogię chciałoby się zbudować układ przypominający lampę trójelektrodową i o większej liczbie elektrod. Czy taki układ można zbudować? Jak Państwo wiedzą z dotychczasowej nauki, odpowiedź tu będzie pozytywna. Rzeczywiście. Mamy tam wówczas do czynienia z układem trzech warstw. Warstwy P, N, P albo N, P, N. Elektronowej, dziurowej i znów elektronowej, albo o przewodnictwie dziurowym, elektronowym i znów dziurowym. I w ten sposób właśnie powstał tranzystor. Schemat tranzystora wygląda tak, jak tu właśnie oglądamy. Emiter, baza, kolektor. Mamy tu jednocześnie obwód, który pozwala nam ocenić właściwości tego tranzystora, dokonać pomiaru napięcia lub natężenia prądu na wejściu i napięcia lub natężenia prądu na wyjściu tranzystora. W ten sposób możemy uzyskać charakterystykę. Związek pomiędzy tymi wielkościami daje nam charakterystykę wejściową, tu wyjściową, natomiast jeżeli weźmiemy którąś z wielkości wejściowych i wejściowych, tak zwaną charakterystykę przejściową. Nie będziemy teraz sporządzać całej charakterystyki, zwrócimy tylko uwagę, jaka jest, jaki jest związek pomiędzy na przykład napięciem mierzonym na wejściu tranzystora i na wyjściu. Oto nasz obwód. Mamy tutaj generator, który może dać nam napięcie o regulowanej częstotliwości. W tym przypadku ustawiony jest mniej więcej na częstotliwość tysiąc herców. Napięcie, które teraz obserwujemy, jedenaście miliwoltów, to jest napięcie na wejściu.
Może zmieńmy to napięcie, powiększymy teraz, no będę chciał na przykład do pięćdziesięciu miliwoltów. No w przybliżeniu tak jak teraz. Zakres tego miernika ustawiony jest mniej więcej na trzy wolty. Wskazówka jest mniej więcej w połowie, czyli mamy półtora wolta. Wobec tego, kiedy napięcie na wejściu wzrosło od zera do pięćdziesięciu miliwoltów, na wyjściu wzrosło do półtora wolta. Stosunek tych dwóch wielkości ta jest mniej więcej trzydzieści razy większa od tej. Oznacza to, że ten tranzystor w tym układzie wzmacnia w przybliżeniu trzydzieści razy. Zatem tranzystor może być wykorzystany jako wzmacniacz. Najprostszy układ wygląda tak. Tu w tym układzie emiter, baza, możemy umieścić mikrofon i tu głośnik i uzyskujemy wówczas wzmacniacz akustyczny. Ale tranzystor może być wykorzystany podobnie jak trioda lampowa w generatorach drgań. Ten generator również żeśmy już zbadali. Mamy tu również tranzystor, no i układ, który pozwala nam w zależności od położenia tego suwaka uzyskiwać dźwięk o różnych częstotliwościach i o różnym natężeniu. Chciałbym, żebyśmy na zakończenie jeszcze raz spojrzeli na wymiary poszczególnych elementów półprzewodnikowych i porównali to z lampą elektronową. Tak wygląda lampa, a tak elementy, o których żeśmy dzisiaj mówili. Dioda półprzewodnikowa, taka lub taka, ostrzowa lub warstwowa, tranzystor. Na ogół poznajemy to po tym, że jeżeli są trzy przewody, na ogół mamy do czynienia z tranzystorem trzy lub cztery. Tu również to są tranzystory, czyli triody półprzewodnikowe. To jest inny typ tranzystora o większej mocy. To jest dioda o nieco większej mocy, przewodzi prąd mniej więcej do jednego ampera, ale są również diody, które przewodzą prąd rzędu kilkunastu, a nawet kilkudziesięciu amperach. Do tych spraw będziemy jeszcze wracać. Ponieważ te elementy są tak małe, warto zwrócić uwagę na trudności w montażu ich. Trzeba używać specjalnych przyrządów. Od pracowników wymaga się bardzo dobrego wzroku, ogromnej czułości w rękach, palcach, tak żeby można było drobne nawet naciski, drobna zmiana sił można było bezpośrednio wyczuć. Montaż taki wymaga rzeczywiście wiele cierpliwości i bardzo wysokich kwalifikacji. Montowane są jednak układy o jeszcze większej dokładności i jeszcze większym zminiaturyzowaniu. Ale obecnie ta miniaturyzacja poszła jeszcze dalej. Obecnie w jednym milimetrze sześciennym można zgromadzić no, tyle tranzystorów i diod, że można tam zmieścić cały wzmacniacz, a nawet odbiornik radiowy.
Weźmy pod uwagę na przykład ten przyrząd, który pozwala nam wykonywać działania, nawet dość skomplikowane. Znany nam kalkulator. Możemy wziąć jakąś liczbę, powiedzmy, pomnożyć, wykonać jakieś działanie przez drugą liczbę, momentalnie wyciągnąć pierwiastek, momentalnie podnieść to do kwadratu, ponownie wyciągnąć pierwiastek. Wszystkie te przekształcenia robi do, dosłownie błyskawicznie. A co jest w środku? Taki prosty układ. I to, co nas najbardziej tu interesuje, to jest właśnie ten element i ten element. Tak zwany układ, czy też obwód scalony, zastępujący nam czasami no, kilkadziesiąt, czasami nawet setki i więcej tranzystorów i diod. Prawdopodobnie ta miniaturyzacja pójdzie jeszcze dalej i to jest już przyszłość fizyki i przyszłość techniki. Dziękuję, do zobaczenia.